Hej, z tej strony Scoop zero osiem osiem i dzisiaj będzie Let's Play Minecraft. No, jest nowe logo. No dobrze, zaczynajmy. E, create New World. E, tak, e, będziemy nazywać Let's Play. Nazwiemy go. Czekajcie, wpiszę. Dobra, e, teraz damy seeda, czyli takie jakby ziarenko. Czyli to jest jakby takie, od czego ma się zacząć cały nasz świat, czyli zacznie się od, no, też od, od takiego jakby, no, uśmieszku na szczęście. Nie, nie wyszedł mi ten uśmieszek, wyszło zero. <laughs> Tak, dobra. E, buduje nam się e, świat. I teraz musimy poczekać. No więc, jak w każdej innej grze chodzi się wsadem, tak? E, e, dobrze. Musimy, początkową rzeczą, którą musimy zrobić, jest zebranie drewna. Idziemy na, idziemy na górę. Tak, e, lewym przyciskiem myszy zbie-, e, niszczymy coś, czyli inaczej w Minecrafcie zbieramy. Tak, e, musimy zebrać przynajmniej jakieś osiem, dziesięć, jedenaście kawałków drewna. Dobrze, e, tak. Mamy te kawałki drewna. Mamy pięć, więc jeszcze zbierzemy kolejne pięć, jeśli nam się uda. Dobrze, mamy je-, ich jedenaście, czyli to jest dobrze. To jest dobrze. Wezmę jeszcze jeden symbolicznie, żeby było dwanaście. Tak, bo ja lubię tą liczbę. dwanaście apostołów, wiecie. Dobrze, e, teraz musimy znaleźć jakąś owcę. Ponieważ owca da nam wełnę, a z wełny zna po dwa. E, zbierzmy jeszcze trochę wełny. Witaj, świnko. Mm, tak. Mamy trochę wełny. I teraz musimy... E... Dobrze, e, przejdźmy dalej. Klikamy i. Wchodzimy w nasze inwentory. To jesteśmy my. Widzicie? Dobrze, e, drewno kładziemy tu. I klikamy lewym przyciskiem myszy, aby zebrać deski. O tak. Dobrze, e, teraz znowu wchodzimy w nasze inwentory.
No i błąd, ale dobrze. Teraz znowu wchodzimy w nasze inwentory i robimy coś takiego, czyli no, crafting table. E, crafting table kładziemy sobie blisko naszego miejsca pierwszego pojawienia się, czyli no tu. Połóżmy. I w crafting table przerabiamy drewno na patyki. O właśnie. I to nam nie jest potrzebne. Zabieramy te patyki. Patyki kładziemy w ten sposób. I tak. I to będzie e, kilof. Robimy sobie dwa takie kilofy. Błąd. E, e, błąd. Tak. E, jedną siekierę. Jeden sierp. I jedną łopatę. Zobaczcie moje ciągłe błędy, ale jestem zaspany. Tak, to sobie kładziemy tu i, i mamy już narzędzia. Tak, yy, tutaj możemy się osiedlić. Tak, to jest dobre miejsce. Tak, yy, pierwsza rzecz, którą zrobimy, to naszą łopatą odgarniemy piasek. Na takiej długości, jaką chcemy mieć właśnie nasze mieszkanko. Dobrze, teraz yy, yy, poczekajcie chwilę. Tak, teraz robimy dziurę na drzwi i dążymy nasz dom. Wybaczcie, że jest ciemno, ale to wina YouTube'a, ponieważ przyciemnia filmiki. Dobrze, yy, zniszczymy to tutaj i to będzie nasz tymczasowy domek, tak. Yy, idziemy po naszego crafting table, czyli toolboxa. Ja wolę to mówić toolbox. Yy, musimy go zniszczyć. O, tak. Yy, wejdźmy do naszego inwentory. Połóżmy go sobie tu. Postawmy go sobie w naszym domku. O, tu. Teraz tak, wchodzimy do toolboxa i w toolboxie robimy łóżko. Łóżko robimy w ten sposób. Yy, wełna, tak, i deski tak. Czyli kładziemy wełnę Mm. Łóżko, dobra, tak będzie. Yy, I teraz idziemy po jeszcze więcej drewna, dlatego, dlatego właśnie zrobiłem siekierę, ponieważ wydobędziemy jeszcze więcej drewna, po yy, stworzę, yy, żeby stworzyć yy, pochodnie, żeby trochę oświetlić ten nasz dom. Przy okazji zabierzemy wełnę, bo nam będzie potrzebna w następnych odcinkach. Dobrze, robimy drewno. Jak widać, yy, przy użyciu narzędzi wszystko yy, dzieje się dwa razy szybciej. Jak użyjemy yy, kamiennych, bo mamy teraz drewniane, to będzie trzy razy szybciej. Jak stalowych, czte-, yy, cztery razy szybciej. Jak y, diamentowych, pięć razy szybciej. Jak y, złotych, no sześć razy szybciej wszystko będzie. No i to by było na ty-, y, to by było na tyle na temat narzędzi. I teraz mamy te jedenaście kawałków drewna. Wróćmy do naszego domu. Wiem, że wygląda ubogo, ale to nic. Dobrze, e, czyli tak, teraz y, robimy... E, nie, błąd. Musimy wziąć kamień. E, po kamień musimy kopać pod ziemię, pod sobą. Tak początkowo to le-, najlepiej jest kopać pod sobą. Potem po dwa, dla bezpieczeństwa. Zbierzemy mało tego kamienia. No, tyle. Yy, pamiętajcie, że kopanie pod sobą jest niebezpieczne, więc nie przesadzajcie z tym. Ja to robię tylko jak chcę coś bardzo ważnego wydobyć. Hmm. I to żeby nie było. O. Yy, dobrze, yy, teraz, teraz co? Teraz wchodzimy do środka. Wchodzimy do naszego toolboxa i robimy piecyk. Idealnie. Dobrze, piecyk kładziemy obok naszego łóżka. W piecyku oczywiście yy, bierzemy te drewno tu. Zbieramy i te tu. Coś jest nie tak. O, teraz dobrze. Tak, yy, teraz musimy poczekać chwilę, aż nam się to drewno przerobi na, no właśnie węgiel drzewny, czyli charcoal. No to ja, to my odejdziemy i zrobimy drzwi, bo nam potrzebne nie jest bardzo dużo tego drewna, tego charcoal, więc zaraz e, przestaniemy e, go wytwarzać. Jeszcze tak z jeden.
Tak, trzy nam wystarczą, trzy nam wystarczą, nie przesadzajmy. I tutaj dla... To jest oszukaństwo takie, ale to, to pomaga w pierwszych etapach. Takie zabieranie i szybko kładzenie drewna. Dobrze, mamy trzy te y, kawałki właśnie takiego y, charcoal. I teraz patrzcie. Y, kładziemy go sobie do ekwipunku, wchodzimy do toolboxa, kładziemy tak patyki, tak charcoal i tak robimy pochodnie. Pochodnie. O. I pochodnie kładziemy tu, żeby rozjaśnić. I teraz, teraz będzie yy, rzecz, którą lubię, czyli przerabiamy takie drewno, takie deski i robimy drzwi. O tak. Drzwi kładziemy tu. Robimy skrzynkę. O nie, toolbox mi wyszedł. Robimy skrzynkę. Skrzynkę kładziemy tu. I do skrzynki kładziemy wszystkie surowce, które zebraliśmy. Dobrze, zostawmy sobie te pochodnie, a pochodnie ustawmy w sposób taki. O właśnie. I teraz yy, sztuczka. Kliknijcie F pięć i będzie kamerka yy, z widoku trzeciej osoby. No, nie ma nic innego do powiedzenia. Piękny zachód słońca i chcę powiedzieć tylko, żegna was Scoopster osiemdziesiąt osiem.